Cześć, cześć! Dzisiaj o kronikach Akaszy i wymiarach. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, to cześć, nazywam się Dominika. Jestem konsultantem Kronik Akaszy, coachem duchowym, mistrzem, nauczycielem Reiki i tak dalej. Mogłabym wymieniać, ale nie po to dzisiaj się spotykamy. Dlaczego takie nagranie? Bo słuchajcie, od czasu do czasu gdzieś ktoś nagra jakiś film, jak to kroniki Akaszy są niższym wymiarem, jakie to są złe i niedobre. No to nie jest prawdą. A zaraz Wam wytłumaczę dlaczego. I jakbyście się dziwili, to tak mam tutaj w punktach wymienione, co chciałabym poruszyć, bo no mój umysł może też tego nie ogarnąć, bo dzisiaj będziemy właśnie tłumaczyć to dla umysłu. Dać mu tak zwane mięso. Kronika Akaszy to symboliczne stwierdzenie, którego używa właśnie nasz mózg, nasz umysł, aby zwizualizować to, że ten fakt, że każda myśl, którą kiedykolwiek pomyślałeś, pomyślałaś, egzystuje dalej. W kwantowej zupie, można by tak to ująć. To taka kolektywna świadomość, kolektywna biblioteka zapisów energetycznych każdej duszy. Często jest to porównywane do umysłu Boga, który zawiera energetyczny ślad każdej myśli poprzez każdy z wszechświatów, który kiedykolwiek istniał. Odkąd źródło się podzieliło. No to to już jest mind-blowing, nie? <laughs> Zawiera również, jakby to ująć, troszeczkę przyszłości. A mam na myśli to, że z tego miejsca w tu i teraz masz różne drogi, masz różne potencjały przyszłości, które rozpościerają się na Twoje życie oraz nawet ponad je. A przyszłość jest zawsze takim wibracyjnym dopasowaniem do tego momentu, w którym jesteś teraz. A więc jeśli zmieniasz myślenie w teraz, w tu i teraz, robisz coś, żeby uzdrowić coś w sobie, uzdrowić jakiś program, właśnie pracując nad tą zmianą tego myślenia, zmieniasz też swoją przyszłość, bo zmieniasz swoją wibrację. I to, co ja często powtarzam, to jest też Twoja wolna wola. Bo nic się bez niej nie dzieje. Jeżeli zdecydujesz, że nie chcesz nic zmieniać w swoim myśleniu i jest Ci tak dobrze, jak jest, no bo umówmy się, że <laughs> praca nad uzdrowieniem siebie i praca nad sobą to nie jest łatwy, łatwy etap, łatwa droga, bo musimy się gdzieś dokopać do rzeczy, które gdzieś tam głęboko są schowane, które niekoniecznie chcemy widzieć i niekoniecznie chcemy o nich rozmawiać.
I te informacje, którą podajemy Tobie jako konsultanci Kronik Akaszy, medium, jasnowidz, myślę, że nie ma znaczenia, jak nazywamy osobę, która czyta Kroniki Akaszy, czyta to pole. To znowu jest takie coś, to nazewnictwo, słuchajcie, to jest w ogóle ciekawe, bo to też wychodzi z ego. To nasza głowa potrzebuje nazewnictwa, słów. Dusza tego nie potrzebuje. Dusza po prostu rozumie, wie, ufa. I często ludzie, korzystając właśnie z Kronik Akaszy i przebywając w tych, umówmy się, nielinearnych przestrzeniach, bo w kronikach Akaszy nie ma czegoś takiego jak czas, nie w tym sensie, jak my to rozumiemy. Próbują ściągnąć ten wymiar, te informacje do linearnego rozumienia, właśnie do umysłu. A pamiętajmy o tym, że umysł jest ograniczony. I nawet jeżeli teraz się coś w tobie burzy, no tak jest. Nic na to nie poradzę. Mówi się, że widzimy, słyszymy, czujemy. Tak, w taki sposób odbieramy, no nie chcę powiedzieć interpretujemy, no ale w jakiś sposób odbieramy i tłumaczymy sobie tą energetyczną informację. I stąd może właśnie widzimy obraz biblioteki, dysku, chmury, komputera, jakkolwiek, bo przecież ten obraz jest zależny od każdego z nas. Od tego, co jest właściwie tobie bliższe, jako konsultanta, od tego, może co jest też bliższe twojemu sercu po prostu. Ja lubię energię, więc ja widzę to jako energię. Ktoś inny może po prostu być bardziej technologiczny i widzi to wszystko technologicznie, nie? Jak wielu z Was na pewno zauważa. Myślę, że tutaj to też nie jest nic nowego. Tyle, ile jest ludzi, tyle jest ekspertów. W związku z czym tyle samo jest zdań na temat kronik Akaszy. I wiecie, może właśnie to, że tych zdań jest tyle, wynika z tego, że umysł próbuje wytłumaczyć coś, na co niekoniecznie jest wytłumaczenie. Co właściwie musi być pojęte sercem, a nie głową, nie umysłem. I tak jak już wcześniej wspominałam, duch, dusza, spirit nie potrzebuje tego rozumieć. On po prostu wie, że coś takiego jest. Kiedyś miałam taki piękny obraz, bo poprosiłam w moich kronikach Akaszy, aby mistrzowie pokazali mi, jak wyglądają kroniki Akaszy. I słuchajcie, to było dla mnie to był taki obraz jak coś jak droga mleczna i po prostu były tam wszędzie kryształy, które zawierały informacje i dusze po prostu w tej energetycznej formie wchodziły tam, zapisywały informacje w krysztale i wychodziły. Także to był bardzo ciekawy obraz.
Ok, i teraz przechodzimy dalej. Wymiary podzielone są wibracyjnie. Już wcześniej wspominałam Wam o znaczeniu wibracji. I to właśnie nasz mózg, nasza głowa ogarnia czas i przestrzeń. Wysyła tak jakby można by powiedzieć fale poprzez czas i przestrzeń. A to mówi nam, że wymiary istnieją wszędzie, tylko nie w tu i teraz. Nie? A w rzeczywistości jest tak, że wymiary istnieją jeden na drugim. W tej samej przestrzeni. To tylko są inne wibracje, które nakładają się na siebie. A więc istniejesz we wszystkich wymiarach naraz. Wow, nie? Twój mózg jeszcze to ogarnia? <laughs> Bo czasem jest to już jest dużo. W mojej opinii i to, co ze mną najbardziej właśnie rezonuje, to właśnie to, że Kroniki Akaszy to nie jest tylko jeden poziom. I uważam też, że szczytujesz to, do czego wibracyjnie jesteś najbardziej dopasowany. Załóżmy, że obawiasz się czegoś, że boisz się, że spotkasz tam jakieś ciemne, negatywne energie. No to wtedy gwarantuję Ci, że spotkasz, bo wtedy z czymś takim wibracyjnie się połączysz. Myślę, że możemy założyć, że jest to logiczne. I teraz zastanówmy się, dlaczego tak wiele osób, i to już nawet nie mówiąc o kronikach Akaszy, tak bardzo rezonuje ta informacja, że połączysz się z czymś negatywnym. To jest tak, jakby ta negatywność była częścią nas, tych ludzi, z którymi to rezonuje. No i tu należałoby się zastanowić, dlaczego. Nie? Okej, bo się rozgadałam, wracajmy do meritum. <laughs> Zwizualizujmy tak na moment. Niech jest to obraz tej właśnie wspominanej biblioteki. I na pewno Twój umysł od razu podrzuca Ci obraz budynku. Tak? <laughs> To dlatego, że umysł nie potrafi pojąć tego, że coś nie ma początku i końca. Nie ma granic. Nie ma borders, nie? Dlatego od razu masz coś, co jest zamknięte, czyli ten budynek, tą bibliotekę. I jeśli mamy mówić o kronikach, dodajmy coś najpierw naszemu umysłowi. A więc nazwijmy źródło taką ostateczną biblioteką. Ostateczny wymiar. I każdy wymiar mógłby być widziany jako poziom w tej bibliotece, czyli tak jakby piętro.
Jak piętra w budynku dużej biblioteki, takiej, wiecie, miejskiej, nie takiej wiejskiej jak u mnie było, że było tylko jedno piętro. Do każdego piętra poziomu przypisana jest inna informacja, więc każdy kolejny poziom zawiera to, co było poniżej, plus dodatkowa informacja. I dodatkowa informacja, mam na myśli tutaj, to jest kolejne miliony różnych książek, nie? Jeżeli mówimy o bibliotece. I ta kolejna nowa informacja jest dopasowana właśnie energetycznie, wibracyjnie do tego kolejnego poziomu. Czyli już jesteśmy level wyżej. I wejście do Kronik Akaszy jest spójne właśnie z podwyższeniem swojej wibracji. Tak, aby właśnie była dopasowana do tych pięter, do tych poziomów. Czyli przychodzisz do mnie na odczyt i mistrzowie dają Ci 20 różnych ćwiczeń. No 10, 20 przesadziłam. Ale Ty mówisz, dobra, ale mi się nie chce tego robić. Albo zrobię jeden dzień, ale potem już nie. Ale mistrzowie dają Ci to po to, abyś Ty mogła się rozwijać dalej. Abyś mogła pracować nad swoim rozwojem duchowym. Aby właśnie, może właśnie w tych piętrach iść coraz wyżej. No ale oczywiście tylko i wyłącznie od Ciebie zależy, co Ty z tymi informacjami zrobisz. I pamiętajmy też o tym, że brak decyzji to też decyzja. Nie? Bo wtedy po prostu nic się nie zmienia i tkwimy w czymś, co nie idzie ani do przodu, ani do tyłu, nigdzie. Okej, czas na przykład. I tu muszę sama patrzeć, żeby Wam nie zmaścić. Wymiar czwarty, czyli ten, który jest nam najbliższy. Mamy dostęp do każdej jednej myśli od naszych narodzin aż do śmierci. Wow, nie? Posiada również nasz własny self-concept, czyli to, co my myślimy o samych sobie. I to jest też ten moment, kiedy ty wychodzisz z ciała i doświadczasz, bo wtedy doświadczasz samego siebie, twojego energetycznego ciała. To jest tak jakby twój energetyczny duplikat. Plus każda myśl z twojej linii czasu. Zostajmy na liniach. Linii życiowej, może tak powinnam powiedzieć, nie linii czasu. I przez to, że my w ogóle potrafimy mieć jakiś koncept czasu, wynika z tego czwartego wymiaru. Nie? Że po prostu jest tam jakaś myśl, jest to, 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 to i to. Piąty wymiar to jest każda możliwa Twoja przyszłość, Twoja linia życiowa, linia czasowa od tych pojedynczych punktów, które wybrałeś ze swojego trzeciego wymiaru.
I to jest kiedy się rodzisz, od tego punktu już idzie tam jakaś ilość linii, które są Twoją potencjalną przyszłością. I tak jest w każdym jednym punkcie. Polecam tutaj film Sliding Doors, Przypadkowa dziewczyna, który mówi o dwóch różnych opcjach przyszłości. W jednej opcji dziewczyna zdąży na pociąg czy metro, a w drugiej opcji nie zdąży. Jedna opcja pozostawia jej życie takie, jakim było do tej pory, natomiast druga opcja zmienia je całkowicie. I to nam ukazuje, jak nasze drogi życiowe mogą się zmieniać, nie? A to są tylko dwie. <laughs> I z Twojej linii życia w trzecim wymiarze rozchodzi się opcja przyszłości w piątym wymiarze. A to oznacza nie tylko opcję właśnie z tu i teraz, tylko opcję przyszłości od momentu Twoich narodzin, tak jak wspominałam Wam wcześniej. I jak możesz już sobie wyobrazić, jest to ogromna ilość informacji. I trzeciowymiarowy mózg nie ma jak uformować tych informacji w coś, co zrozumie. Wyobraź to sobie, nie? Taka ilość informacji, ta ogromna ilość tych wszystkich przyszłości, no można by zwariować. Myślę, <laughs> że na ten moment skończę część pierwszą. Cieszę się, że przez, o kurde, 13 minut mnie słuchałeś, słuchałaś i zapraszam Cię na część drugą, bo w części drugiej będzie o źródle i punkcie zero. Także do zobaczenia.